Dzień dobry, bracia i siostry. Dzisiaj znowu sam jestem, bo właśnie wylądowałem w Warszawie. Dzisiaj się skończyło wieczorem seminarium wiary. Teraz jestem tu w nocy, nocuję u księży. Jestem w parafii świętego Patryka, czyli to jest irlandzki święty. <clears throat> Ciekawa postać. Ale dobrze, już przechodzę do słowa, żeby dzisiaj nie, nie przedłużać, ale też przy okazji mi przypomnieli, żebym przypomniał o tym, że w, nie, w niedługo, bo pierwszy, trzeci kwietnia, za dwa tygodnie w Rzeszowie będą rekolekcje wiary, czy kurs wiary dokładnie trzeba by to nazwać. Tam staramy się tłumaczyć, wchodzić w większe rzeczy. Mam fajnie będzie, jak moja żona powie świadectwo, jak ten kurs ją poprowadzi, choć powiedziała kiedyś, już usłyszałem, że właśnie na tym kursie Bóg jej pokazał ten kobiecy projekt i od tamtej pory ten kobiecy projekt po prostu jest i, i Pan Bóg to prowadzi. Więc zapraszam, kto by chciał, pierwszy, trzeci kwietnia w, na taborze. Przy okazji są moje urodziny trzeciego kwietnia, więc będziemy mogli razem poświętować, będziecie się mogli osobiście za mnie pomodlić i będzie mi oczywiście bardzo miło. Z tegoż to powodu, by Pan Bóg poszerzał granice mojej służby, ale przede wszystkim wiary, bo to będzie kurs wiary, abym coraz bardziej wierzył Bogu. Amen. Dzisiaj mamy środę, Jeremiasz osiemnaście, osiemnaście do dwudziestu, w sumie tylko trzy wersety, ale jakże bogate. Niegodziwi rzekli, chodźcie, uknujmy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Chodźcie, uderzmy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. Usłysz mnie, Panie, i słuchaj głosu moich przeciwników. Czy złem za dobro się płaci? A oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi, aby odwrócić od nich Twój gniew. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. Zobaczcie, bo taka pierwsza analogia, która mi przychodzi do głowy, to jest analogia Jezusa Chrystusa, nie? Ten, który czynił tylko dobro, nagle po prostu usłysz, Ojcze, tak, no ja im czyniłem dobro, a oni właśnie dzisiaj chcą mnie zabić. No prawda jest taka, że Jezus, zauważcie, nigdy nie pokazywał i nie zachęcał do odbierania mm, Do odbierania nagrody ze strony ludzi. Do odbierania nagrody, nagrody w ogóle na świecie. On mówi, że nagrodzony będzie w domu Ojca mego człowiek, czyli nagroda przychodzi od Boga, a, a nie od człowieka. Ale służę nie Bogu, tylko człowiekowi, no bo jakie ja mogę dobro dla Boga robić? Ja robię dobro dla człowieka po prostu, tak? Jeżeli tutaj służę na ziemi, jeśli jestem po, posłuszny Bogu. No i teraz ten Jeremiasz biedny, który <laughs> no, wypełniał wolę Bożą, usłysz mnie, Panie, słuchaj głosy moich przeciwników. Czy złem za dobro się płaci? No właśnie, no prawda jest taka, że tak jest w świecie. Jeśli prawdziwie głosisz Ewangelię, to będziesz doświadczał zła ze strony ludzi. Oczywiście też wdzięczność, tak, od tych, którym się życie zmieniło, ale, ale nie ma drogi bez krzyża. I to jest jeden z tych krzyży, o którym mówi Jezus Chrystus. I jak popatrzycie na całe życie, <coughs> przepraszam, Jeremiasza, całą jego księgę, to zobaczycie, że on ma takich dużo momentów. To jest taki, bym powiedział poniekąd prorok na smutno. To jego życie nie, nie jest łatwe, jego misja nie jest łatwa. On ma bardzo ciężko w tym swoim życiu. No ale to też jak widać, ma takie wątpliwości. Czy złem za dobro się płaci? Zaskoczona. Potem mówi, a oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed tobą, aby się wstawiać za nimi. Czyli mówi, no, no to zrób coś, no przecież patrz, pracuję dla ciebie, robię dla ciebie. To jest taka jeszcze poniekąd trochę niedojrzałość, nie? Czy, czy nieznajomość tematu, czy, czy no takie coś, w czym mi dzisiaj jest łatwiej, bo ja już znałem Jeremiasza, jak wchodziłem w misję swoją. Ja już znałem tych proroków, no on nie znał Jeremiasza wcześniej, bo był pierwszym Jeremiaszem, <laughs> tak, który szedł za Bogiem. My możemy dzisiaj, czytając Słowo, zobaczyć, jaka jest tak naprawdę zapłata. Więc zapłata jest po stronie Boga. Od strony ludzi, no to najbardziej nam to pokazał Jezus. Ukrzyżuj, ukrzyżuj, tak? Ludzie cię znienawidzą za dobro. To jest, to jest dziwne. I zobaczcie, my możemy um, poniekąd dobro dać to, co się dzieje teraz z kwestią Ukrainy, z jak pomagamy ludziom, to jest piękne, ale jak się temu przyjrzymy bliżej, to w wielu miejscach będzie karykatura dobra, bo już wiele ludzi mówi, ja cię, Witek, już nie wytrzymujemy z tymi ludźmi w domu, już są napięcia, czy taki pierwszy odzew takiej miłości, fajnie, wow, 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 zachwytu, ale brak takiej głębszej refleksji nad tym, nie? Czy, czy ja naprawdę pomagam w ten sposób? Czy rzeczywiście teraz czynię dobro? No, żeby czynić dobro, Trzeba mieć jakieś doświadczenie w tym lub no, nasłuchiwać Boga. Oczywiście są tacy, którym bardzo fajnie się to potoczyło, jest bardzo dobrze, ale są tacy, którzy już dzisiaj zaczynają mieć już nie pierwsze problemy. Choć słyszałem o rodzinie, która oddała swoje drugie mieszkanie w mieście, w którym mieszkała. No i przyjeżdżają za parę dni do domu, się okazuje, że nie ma ludzi z Ukrainy i nie ma nic w domu. Cały dom okradziony doszczętnie, wszystko wywiezione, ukradzione. Wszystko, co miało jakąś wartość, nie? Cały dom splądrowany, no i ślad po nich zaginął, nie? No więc i takie sytuacje się zdarzają. No ale tak, to jest właśnie cena za dobro, więc jeżeli ciebie spotka zło, smutek, ograbienie, to zresztą Jezus też mówi o tym w Ewangelii, no to powiedz, no tak, w sumie Jezus to zapowiadał, nie? Więc nie robię to ze względu na zapłatę ludzką, tylko ze względu na miłość Boga. No, amen. Psalm trzydziesty pierwszy, to mi się od razu skojarzyło z Jeremiaszem trzydziestym pierwszym, który warto przeczytać sobie. Ale dobra, psalm mamy trzydziesty pierwszy. Wybaw mnie, Panie, w swoim miłosierdziu. No, czyli widać, że jest mu ciężko, tak? Wydobądź mnie z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Słyszałem bowiem, jak wielu szeptało, trwoga jest dokoła, przeciw mnie się gromadzą, zamierzając odebrać mi życie. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie, i mówię, Ty jesteś moim Bogiem, w Twoim ręku są moje losy. Wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców. Amen. No właśnie, myślę, że to piętnasty werset takim będzie kluczowym. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie, i mówię, Ty jesteś moim Bogiem. I bracie, siostro, zwracam uwagę na to i mówię, bo nie wystarcza to, co myślisz. Ważne jeszcze jest to, co mówisz. I mówię, Ty jesteś moim Bogiem. Powiedz teraz, Boże Ojcze, Ty jesteś moim Bogiem. Jezu Chryste, Ty jesteś moim Bogiem. Duchu Święty, Ty jesteś moim Bogiem. Wypowiedz to. Niech ta rzeczywistość będzie odkryta przed duchem światowym, przed światem duchowym, przepraszam. Przed światem duchowym. Niech one usłyszą, niech demony usłyszą, niech Twoi wrogowie usłyszą, że Jezus jest Twoim Bogiem, że Bóg Ojciec jest Twoim Bogiem, że Duch Święty jest Twoim Bogiem. Wypowiedz to. Tu nie ma, ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie. No to dobra, ja pokładam ufność, no to ufność jest gdzieś wewnątrz, we mnie, ona jest w moim, w moim sercu, w mojej głowie. Ale i mówię, Ty jesteś moim Bogiem.
Czyli tak jak mówiłem w konferencji Wiara i Nawrócenie dla tych, którzy są na seminarium Budowy Wiary, czyli ja już wierzę, dlatego pokładam ufność w Tobie, to jest wiara, ale jeszcze musi być nawrócenie. Także nawrócenie mego słowa. Ja mówię, Ty jesteś moim Bogiem. Czy Ty to mówisz? Czy mówisz to Bogu, by przypomnieć? Zobacz, Jeremiasz dzisiaj w pierwszym czytaniu przypomniał Bogu. Przecież ja Tobie, ja w Tobie, ja dzięki Tobie, ja dla Ciebie. Na Twoje posłanie, na Twoje słowo posłania robiłem to i to, nie? Przypominam, to nie, że Bóg zapomniał, tylko chodzi o tą postawę Jeremiasza. W Twoim ręku są moje losy. Końcówka. Wyrwij mnie z rąk wrogów i prześladowców. Amen. I teraz zobaczcie, słyszałem, jak wielu szeptało, trwoga jest dookoła. I teraz właśnie zło będzie szeptane, zło będzie niedomówione, zło będzie takie... Ale ja w prawdzie mam stanąć i mówi, ja mówię, Ty jesteś moim Bogiem. To zło będzie takie, żeby gdzieś w, w głuchy telefon się zabawić, żeby coś... To zobaczcie, nawet ta wojna, to jest wszystko niejasne, pandemia wcześniej, to jest wszystko niejasne. My nie wiemy skąd, co, trochę informacji szczątkowych dochodzi. Mamy ten głos, mówi tak, ci mówią tak, strony z sobą podzielone, nie? Nie wiemy. Ale ja mówię, Ty jesteś moim Bogiem i to jest istota, na której mam się oprzeć, a nie szmery z prawej i nie szmery z lewej. Amen. Teraz mamy aklamację Jan osiem, dwanaście. Jezus mówi, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Ja jestem światłem świata, światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. No, no to jest to, czy chcesz mieć to światło, czy chcesz innym światłem świecić, innym blaskiem błyszczeć, nie? Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Amen. No i Ewangelia Mateusz, dwudziesty rozdział. Udając się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno dwunastu i w drodze rzekł do nich: oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami, oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał, czego pragniesz? Rzekła mu, powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając zaś, rzekł Jezus, Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój wprawdzie pić będziecie, ale nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci, lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Tak ja, Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Chwała Tobie, Chryste. O tak, chwała Tobie, Chryste, naprawdę chwała. No to jest bardzo mocne słowo. Ono pokazuje tą prawdziwą służbę. Zobaczcie, Jezus wziął dwunastu. I to jest też ciekawa ta okoliczność. On ich bierze na bok i im tłumaczy pewne rzeczy, no takie bardzo ważne i bardzo trudne. Bo on im mówi teraz no, bardzo otwartym kodem. Idziemy do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy, czyli mówi o sobie Jezus, ja, zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni go skażą na śmierć i wydadzą go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wszystko im powiedział. Wszystko im powiedział. A oni tak zalęknieni byli. Wszystko im powiedział. I tak jak powiedział, tak było. Można powiedzieć, wyprorokował. No tak, no wyprorokował, bo, bo był samym Bogiem. I Duch Święty mówił mu, prowadził go i pokazywał, co ma być. I można powiedzieć, że objawia im największą prawdę świata, czyli <clears throat> no, zbawienie człowieka. Mówi im o tym, co się właśnie wydarzy i mówi im o czymś absolutnie najważniejszym na ziemi, dla historii ich życia i dla historii całej ludzkości, na co przychodzi mama synów Zebedeusza ze swoimi synami, oddawszy mu pokłon, tak, o coś poprosiła. To w ogóle no, sytuacja jest totalnie nieadekwatna do, do tej powagi, o której właśnie mówi Jezus, nie? Ona nagle przychodzi, no mam coś y, swojego do załatwienia, nie? Mam coś swojego, no dla mnie to jest y, okropne, nie? Ona przychodzi i mówi, mam coś swojego, a ty byś tak zatroszczył się, żeby moi byli po twojej prawej, lewej. Choć wiecie co, to jest takie fajne, bo Nie wiem, jak tam wy macie w ołtarze w parafii, ale ja pochodzę z parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Bytomiu. I my tam mamy na ołtarzu, czyli to miejsce, gdzie jest tabernakulum, tam też jest stawiana monstrancja, u góry na środku jest krzyż, taki potężny na tylnej ścianie, ale chodzi mi na samym ołtarzu, tu gdzie monstrancja stoi. I są takie dwa, takie dwie ikony w sumie, po prawej i po lewej, po prawej i po lewej stronie. I więc po prawej stronie Chrystusa są święci i ludzie zbawieni, a po lewej stronie Chrystusa są ludzie w piekle. To jest tylko tak obrazowo, żeby niebo, piekło, a tutaj niebo, piekło, no tak było po prawej, po lewej stronie. I znaczy można powiedzieć, po jednej są zwycięzcy po prawej, a po lewej są jakby przegrani. I mnie to mega dotykało zawsze jako dzieciaka, że no ja chciałbym trafić po prawej. I jak potem czytałem tą Ewangelię, no to ona mówi, że ona by chciała, żeby jedni byli po prawej, jeśli jeden był po prawej, a, a drugi, żeby był po lewej stronie, nie? No, sytuacja dość dziwna, bo, bo gdyby tak na to popatrzeć, no to jeden mógł trafić do nieba, a drugi mógł trafić do piekła. Gdyby Jezus spełnił jej rolę. Ale zobaczcie, co jej, znaczy zobaczcie, już zobaczyliście, co jej Jezus odpowiada. Jezus odpowiada jej, odpowiadając coś, nie wiecie, o co prosicie. No właśnie. Nie wiecie, o co prosicie. Jej i im, jej synom odpowiada, tak, nie wiecie, o co prosicie, ale teraz o co? No proszę, chcę być po prawej, po lewej. O co im chodziło? Oni, im chodziło o koneksję, że my chcemy <coughs> być najbliżej Jezusa. Mama chciała najlepszego dla synów, synowie chcieli najlepszego dla siebie. Chcemy być, mieć zaszczytne miejsca po prawej i lewej stronie koło ciebie. A Jezus mówi, nie wiecie, o co prosicie, no bo teraz mówię, chcecie być bliżej mnie, no to większy kielich jest przed wami do wypicia. Kielich mój wprawdzie będziecie pić, bo Jezus już wie, że jak potem mnie prześladowali, was prześladować będą, tak? Więc to macie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. To jest piękne. Ojciec rozdaje. Jest takich parę momentów. W dwudziestym czwartym Mateusza Jezus też mówi, nikt nie zna dnia ani godziny, tylko, ani nawet aniołowie niebiescy, tylko sam Ojciec mówi o końcu świata. Nikt nie wie, ja lubię tych wszystkich, którzy mówią, o teraz będzie, tu już pamiętam przy pandemii było, o teraz będzie koniec świata, za chwilę będzie koniec świata. Teraz wojna na Ukrainie, oto będzie koniec świata. Nikt nie wie.
Nikt nie wie, ty nie wiesz, aniołowie nie wiedzą, jego, jego inni tam jacyś tam kapłani nie wiedzą. Każdy, kto mówi, to jest wróżenie z fusów. Nikt nie wie, nawet Jezus mówi, że nie wie, tylko Ojciec sam niebieski. No zaufaj Ojcu, oddaj Ojcu chwałę. A jeśli masz dziś być z Ojcem w niebie, to tak się stanie, niezależnie od tego, czy wojna będzie, czy nie. No właśnie. No i teraz najważniejsza rzecz, jeszcze, znaczy jeszcze jedna ważna, czyli od Ojca zależy, gdzie będę w niebie, jaki będę miał, że tak powiem, zakres uprzywilejowania. Nie? W cudzysłowie, ale teraz mówię, jak będzie u was. I tu pokazuję taką najistotniejszą rzecz, że władcy narodów uciskają je, zresztą mamy doświadczenie na wschodzie. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. Mamy służyć. Służyć moim braciom i siostrom. Mm, no, to nie jest łatwe, nie? Już też dzisiaj tak mogę powiedzieć, już odpływałem przy kobiecie jakaś, Witek, jest jedna pani, która się wstydzi do ciebie podejść, czy mówię, jasne, no nie, niech, niech podejdzie, nie? No bo ja tak nie chciałem, nie chciałabym ci tam coś no, przeszkadzać, czy jakiś taki tekst. No i tak powiedziałem, nie wiedzę, że ta Ewangelia będzie na jutro. Ja jej mówię, no ale ja tu po to jestem. Ja tu dla was jestem. Żebyście mnie zaczepiali i tak dalej. No, no przecież nie przyjeżdżam tu dla siebie, nie? Ani nie dla księdza proboszcza. Tylko tu jestem dla was. Na ten czas tu jestem, a jutro będę gdzie indziej, nie? No. Dzisiaj jak Bóg pozwoli, to będę w Stadnikach głosił koło Krakowa. No, no właśnie. Więc teraz Jezus mówi, to zobaczcie, jest jeszcze, a kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. I teraz mówi, tak jak ja, mówi Jezus o sobie, tak, Syn Człowieczy, który, ten, który idzie na ukrzyżowanie, tak, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. W tej perspektywie można popatrzeć moje życie jako okup za wielu. Namaszczenie królewskie, aby moje życie miało pozytywny wpływ na losy świata. Namaszczenie królewskie. Życzę, bracia i siostry, Tobie, sobie, byśmy poruszali się w tym i wielu by się przez nasze życie zachwycało naszym Bogiem, który jest w niebie i chce dobrze dla wszystkich. Amen.
Duchu Święty, poruszaj się. Ja wiem, Panie, że wiele osób potrzebuje Ciebie, potrzebuje uzdrowienia. Wiem, że wiele osób potrzebuje napełnienia, odnowienia. Wiele osób potrzebuje więcej Ciebie. Działaj, Duchu Święty. W imieniu Jezusa Chrystusa proszę, Duchu Święty, poruszaj się w każdej osobie. I uwielbiam Cię i błogosławię. I ucz mnie, Panie, bym umiał być bardziej, bardziej niewolnikiem wielu, bardziej być narzędziem niż jestem dzisiaj. Chwała Ci, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Bądź błogosławiony, uwielbiony i wywyższony. Chwała Ci, Jezu. Astma. Pan Bóg przychodzi do kogoś z astmą i leczy. Panie, niech Twoja miłość przenika tę rzeczywistość. Też przychodzi do matki, która bardzo się martwi o córkę. Córka złe decyzje podejmuje w życiu. A Bóg mówi, błogosław córkę, błogosław jej życie i nie trwóż się, niech się nie trwoży Twoje serce, bo to jest przyczółek do chwycenia się złego ducha. Ale żyj w radości i wolności i miłości Bożej, niezależnie od decyzji córki. Amen. Pan Bóg też przychodzi. <clears throat> Prawy staw kolanowy bardzo zniszczony po wypadku. Przychodzi do Ciebie z uzdrowieniem. Też Pan Bóg przychodzi. Siódmy, ósmy krąg, wypadanie tego, co jest pomiędzy dysku. Pan Bóg przychodzi, naprawia to i nie będzie wypadał, i nie będzie bólu. Chwała Ci, Jezu. Też Pan Bóg przychodzi do osoby ze skoliozą i prostuje ją. O tak, Panie, bądź uwielbiony i wywyższony. Są to Twoje dzieci. No, mam yy, H I V, ktoś się boryka ze skutkami yy, AIDS. Pan Bóg przychodzi i Cię leczy całkowicie. Bądź błogosławiony, mój Zbawicielu. Bądź błogosławiony, zbadaj się i sprawdź, że uzdrowienie się dokonało. Chwała Tobie, Jezu. Też wrzody żołądka Bóg komuś leczy. I też nerwice natręctw Panu kogoś zabiera. Chwała Ci. I Duchu Święty, poruszaj się jeszcze bardziej w Twoich dzieciach. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. To papa, kochani, i do zobaczenia, jak Bóg pozwoli, jutro, a dzisiaj też możecie się pomodlić, bo właśnie spotykam się z kapłanem na Bemowie, z proboszczem, jeszcze go nie znam. Jak wy to oglądacie, to jeszcze go nie znam, bo dopiero na dziesiątą jestem umówiony. I będziemy właśnie omawiać strefę mocy tutaj na Bemowie w dwa tysiące dwudziestym drugim w czerwcu. Amen. To do zobaczenia. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam, widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem, stojąc przed Twoim tronem.